Gdzieś w tej chwili materia przeżywa coś niewyobrażalnego. Substancja może zostać ściśnięta do takiego stopnia, że przestaje być tym, czym była zawsze. Światy wewnątrz atomów rozpadają się, elektrony znikają, neutrony łączą się w przerażające formy. W codziennym życiu spotykamy się z ciśnieniem jedynie w oponach samochodu lub barometrze pogodowym. Ale to tylko prosta zabawa w porównaniu z tym, co dzieje się w głębi planet, w sercach umierających gwiazd i być może w czarnych dziurach. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że każda substancja ma granicę wytrzymałości. Metal ma płynność, diament ma pęknięcia, a atom ma granice. Jednak nauka coraz częściej napotyka fakty, które zacierają te granice. Co jeśli ciśnienie może rosnąć w nieskończoność? Co jeśli zamiast ulegać zniszczeniu, materia przekształca się, mutuje, otwiera nowe formy życia? I tu zaczyna się droga do miejsca, gdzie wszystko, co znane, dosłownie się rozpada, gdzie pola kwantowe poddają się grawitacji, gdzie atomy zamieniają się w hiperegzotykę, gdzie nawet przestrzeń i czas nie rozpoznają siebie. Ciśnienie to nie tylko siła, to możliwość zajrzenia do piekielnej kuźni wszechświata, gdzie rodzą się jego najbardziej szalone formy. Spróbujcie sobie wyobrazić, że jedna gigantyczna góra o wadze miliona ton naciska na powierzchnię wielkości paznokcia. Tak właśnie odczuwa się jeden gigapaskal. Ciśnienie, które występuje tylko w laboratoriach i w głębi planet. Ale to dopiero początek. Ciśnienie to nie tylko wielkość fizyczna. To absolutny drapieżnik, który w nieskończoność wzmacnia swój uścisk, zacierając granice między materią a jej końcem. Wszystko zaczyna się od znanych paskali. Jeden paskal to znikoma siła. Już sto tysięcy paskali, czyli jeden bar, to ciśnienie atmosferyczne na powierzchni Ziemi. Ale w świecie wysokich energii to nawet nie rozgrzewka. Kiedy mowa o gigapaskalach i megabarach, mówimy o obciążeniach, przy których pękają wiązania molekularne, a materia przechodzi w nieznane fazy. Jeden megabara równa się sto gigapaskali i właśnie od tego poziomu zaczyna się prawdziwa walka z materią. Jeden tej pascal to ciśnienie, przy którym wodór, najlżejszy pierwiastek, może przejść w stan metaliczny. Takie liczby to marzenie fizyków i koszmar inżynierów. Jeden petapascal to ciśnienie, przy którym atomy tracą sens, łącząc się w gęstą plazmę. A gdzieś za horyzontem teorii majaczy wielkość, którą nawet język nazywa sapaską. Spas to dziesięć do potęgi dwudziestej pierwszej paskali. To już prawie mistyczna strefa, gdzie nasze modele zaczynają pękać w szwach. Do pomiaru tak potwornych ciśnień naukowcy wynaleźli coś wyjątkowego. Diamentowe kowadło. Urządzenie to wykorzystuje dwa idealnie wypolerowane diamenty do ściskania próbki do fantastycznych gęstości.
Za jego pomocą osiągnięto ciśnienie do czterysta dziewięćdziesiąt pięć gigapaskali, a w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ogłoszono stabilne utrzymanie ponad czterysta siedemdziesiąt siedem gigapaskali podczas badania wodoru metalicznego. Ale dalej jest coraz trudniej, nawet diamenty się poddają. Naukowcy przechodzą do sprężania laserowego, fal wybuchowych, magnetycznych fal uderzeniowych, wszystkich możliwych metod, aby zajrzeć za granicę. I co widzimy? Z każdym krokiem ciśnienie odkrywa nową tajemnicę. W laboratorium jest to wyzwanie dla materiałów, a w wnętrzach gwiazd i egzoplanet nowa forma samego wszechświata. Ciśnienie to nie tylko siła, to narzędzie, za pomocą którego wszechświat tworzy rzeczy niemożliwe. Wszyscy przyzwyczailiśmy się do idei, że jądro Ziemi jest czymś trwałym, gorącym i ciężkim. Ciśnienie osiąga tam około trzysta sześćdziesiąt gigapaskali. Już to brzmi imponująco. Ale w kosmosie istnieją obiekty, które wydają się stworzone specjalnie po to, aby nas całkowicie zmylić. Te potwory wywierają tak silny nacisk, że same atomy nie wytrzymują i dosłownie przestają istnieć. Wyobraź sobie gwiazdę, która wyczerpała swoje paliwo jądrowe, eksplodowała jako supernowa i pozostawiła po sobie nie popiół, ale straszliwie ściśnięte jądro. To właśnie jest gwiazda neutronowa. Obiekt ściśnięty do rozmiarów zaledwie dwudziestu do dwudziestu pięciu kilometrów. To tak jakby upchnąć Mount Everest do łyżeczki. Co dzieje się wewnątrz takiej gwiazdy? Ciśnienie dochodzi tam do dziesiątej do trzydziestej czwartej potęgi paskali, czyli do stu bilionów gigapaskali, co jest milion razy więcej niż jakakolwiek możliwa granica na Ziemi. Przy takich wartościach znana nam materia ulega rozpadowi. Elektrony dosłownie wciskają się w protony, zamieniając je w neutrony. Cała materia staje się neutronową zupą, potwornie gęstą i prawie niepodzielną. Poszczególne atomy znikają. Układ okresowy pierwiastków przestaje działać. Nawet kwarki, bardziej fundamentalne cząstki, mogą zacząć zachowywać się zbiorowo, łącząc się w egzotyczne formy materii. Jakby tego było mało, w głębi gwiazd neutronowych może powstać coś, co naukowcy nazywają pastą jądrową. Jest to substancja o najbardziej dziwacznych kształtach, przypominająca lasagne, spaghetti lub wygięte rury. Jaka jest tego przyczyna, zapytacie? Równowaga między silnym oddziaływaniem jądrowym a grawitacją powoduje powstawanie niesamowitych struktur o gęstości dziesięć do potęgi wody. A jeśli gwiazda była jeszcze masywniejsza, nie zatrzyma się nawet na etapie gwiazdy neutronowej. Stacza się dalej po pochyłości i zamienia się w czarną dziurę.
Ale jest jedno ale. Czym jest ciśnienie w czarnej dziurze? Na zewnątrz widzimy tylko horyzont zdarzeń, punkt, z którego nie ma powrotu. Wszystko, co znajduje się w środku, jest przed nami ukryte za zasłoną grawitacyjnej ciemności. Teoretycznie cała masa ściska się w osobliwość, a więc i w nieskończone ciśnienie. Tutaj fizyka przestaje działać. Teoria kwantowa jest bezsilna. Ogólna teoria względności załamuje się, przestrzeń i czas zapadają się. Nie wiemy, co jest w środku, ale wiemy, że jest tam więcej niż w jakimkolwiek innym punkcie wszechświata. Niektórzy naukowcy przypuszczają, że na granicy osobliwości ciśnienie może osiągnąć dziesięć do trzydziestu potęgi paskali i więcej, aż do wartości, przy których nawet kwarki przestają istnieć jako oddzielne cząstki. To już nie jest po prostu siła, to abstrakcyjna potworność, fizycznie niemożliwa w naszej rzeczywistości, ale całkiem możliwa wewnątrz tych ciemnych obiektów. Podsumowanie. Gdybyśmy spróbowali odtworzyć na Ziemi choćby ułamek tych kosmicznych ciśnień, wszystko, co znamy, zniknęłoby. Diamenty zamieniłyby się w ciecz, żelazo rozlałoby się jak olej, atomy spłaszczyłyby się, elektrony zniknęłyby, a przestrzeń zaczęłaby się wyginać sama w sobie. Ale we wszechświecie to wszystko już się dzieje. Tam, gdzie nie ma światła gwiazd, tlenu ani sensu w cząsteczkach, istnieje tylko ciśnienie. Bez litości, bez zatrzymania i bez granic. Wystarczy, że zaczniemy ściskać atom, a rzeczywistość zaczyna się zmieniać. Atom nie jest aż tak wytrzymały. Ciśnienie to nie tylko zagrożenie. To narzędzie, które może zniszczyć samą architekturę materii. W normalnych warunkach atomy wyglądają jak lekkie struktury, w których elektrony krążą wokół jądra. Ale jeśli zaczniemy podnosić ciśnienie do setek gigapaskali, wszystko się zmienia. Elektrony nie znajdują się już po prostu na orbitach. Zaczynają odczuwać, że ściany się ściskają, chmury elektronów zagęszczają się, nakładają na siebie, a atomy dosłownie zaczynają wchodzić w siebie. Na pierwszych etapach powoduje to przemiany fazowe. Metal staje się nadprzewodnikiem, izolacja przewodnikiem. Klasycznym przykładem jest wodór. Pod ciśnieniem około czterysta do pięciuset gigapaskali traci swoją strukturę molekularną i przechodzi w fazę metaliczną, gdzie elektrony nie są już przywiązane do konkretnych atomów, ale płyną swobodnie, jak w rzece. Przy jeszcze większych ciśnieniach w zakresie terapaskali zaczyna się najbardziej przerażająca część. Elektrony zaczynają wciskać się w jądra. Ciśnienie staje się tak ogromne, że nie działa już tylko na orbitę, ale atakuje samą istotę atomu. W takich warunkach zachodzi odwrotny rozpad beta, elektron plus proton, a następnie neutron plus neutrina.
I oto protony znikają, elektrony znikają, pozostają tylko neutrony. Materia zamienia się w jednorodną neutronową zupę. Właśnie z tego składa się gwiazda neutronowa. Już wcześniej o tym mówiłem. I jeśli wcześniej atom był indywidualnością, to teraz jest tylko punktem w ogromnym zbiorowym ciele masy neutronowej. Ale czy istnieje granica? Co dzieje się po neutronach? Niektórzy naukowcy uważają, że przy jeszcze większych ciśnieniach, powyżej dziesięciu do trzydziestu sześciu paskali, nawet neutrony mogą się rozpaść. W końcu składa się on z kwarków, a kwarki są utrzymywane przez silne oddziaływania. Co się stanie, jeśli nawet one ulegną ciśnieniu? Tak powstaje teoria materii kwarkowej. Neutrony rozpadają się na swoje składniki kwarkowe, a z nich powstaje plazma kwarkowa. Jest to zupełnie nowy stan materii, niemal mityczny, ale bardzo prawdopodobny wewnątrz jądra gwiazd neutronowych lub w warunkach poprzedzających powstanie czarnych dziur. A także domniemane dziwne gwiazdy i dziwna materia, w której uczestniczą dziwne kwarki. W tym stanie materia staje się gęstsza niż wszystko, co znamy, a jednocześnie całkowicie obca, prawie nieściśliwa. Jest w stanie zainfekować zwykłą materię, zmieniając ją w dziwną po kontakcie. Wszystko, co nazywamy chemią, fizyką, logiką, umiera pod takim ciśnieniem, elektrony tracą swoją indywidualność. Jądra nie są już centrum. Kwarki zaczynają tworzyć nie systemy protonowe lub neutronowe, ale globalne struktury fluktuacyjne. To nie jest po prostu kompresja, to zniszczenie pojęcia cząstki. Tam, gdzie ciśnienie przekracza wszelkie możliwe granice, materia przestaje być substancją w naszym rozumieniu, staje się fizyczną agregacją interakcji przeplatających się pól, gdzie nawet przestrzeń zaczyna tracić stabilność. W dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przeprowadzono eksperymenty z użyciem diamentów nowej generacji, w których ciśnienie osiągnęło czterysta dziewięćdziesiąt pięć gigapaskali. Udało się przy tym ustabilizować wodór w fazie metalicznej. Oznacza to, że przebudowa atomowa nie jest teorią, ale rzeczywistością. Jesteśmy już u progu ciśnień, w których znane nam życie umiera. Czy naprawdę można w nieskończoność zwiększać ciśnienie? A może istnieje jakaś ostateczna granica, absolutny limit, za którym materia przestaje istnieć? Na pierwszy rzut oka wydaje się to oczywiste. Wszystko ma swoją granicę, ale fizyka jak zawsze ma swoje własne zasady. We wszechświecie istnieją naturalne maszyny wywierające ciśnienie, grawitacja. Im masywniejszy obiekt, tym silniej sam siebie ściska. Najpierw białe karły, gdzie elektrony są niemal ściśnięte w jądrach. Potem gwiazdy neutronowe, gdzie cała materia stanowi już zapadnięty ocean neutronów. A potem cisza. Grawitacja nadal wywiera nacisk. Nie zna litości. Rozpoczyna się droga do czarnej dziury.
Formalnie, zgodnie z równaniami ogólnej teorii względności, czarna dziura kurczy się do osobliwości, punktu o nieskończonej gęstości i odpowiednio nieskończonym ciśnieniu. Matematyka mówi, granica osiągnięta, dalej jest absurd. Ale fizyka ponownie nie poddaje się. Do jakiej granicy może dojść materia, zanim zniknie jako taka? Współczesne obliczenia pokazują, że przy ciśnieniu powyżej dziesięciu do trzydziestu piątej potęgi paskali, a to już zbliża się do stanu gwiazdy neutronowej, protony i neutrony mogą stopić się w tak zwaną plazmę kwarglionową. Jest to coś pośredniego między cieczą a polem, w którym nie ma już oddzielnych cząstek. Ale to nie koniec. Co dalej? Nowe egzotyczne stany, takie jak dziwna materia, kolorowe superkondensaty, próżnia topologiczna lub całkowita rezygnacja natury z materii jako formy. Formalnie osobliwość jest flagą, którą nauka wbija w granice wiedzy. Jednak coraz więcej teorii, w tym grawitacja kwantowa, grawitacja pętlowa i teoria strun, sugeruje, że osobliwość nie istnieje. Zamiast nieskończoności jest coś innego. Być może przestrzeń odbija się od granicy, tworząc nowy wszechświat, lub materia przechodzi w formę, której nie jesteśmy jeszcze w stanie sobie wyobrazić. I tu robi się trochę strasznie. Ciśnienie może nie jest nieskończone, ale jego granica nie dotyczy już materiału, ale granicy samej rzeczywistości. Być może właśnie w tej granicy kryje się ta ostatnia tajemnica, gdzie przestrzeń, czas, materia i energia łączą się w jedno. I tam, poza granicą ciśnienia, czeka nas nie koniec, ale początek czegoś większego. Czy można choć trochę uchylić zasłonę tajemnicy potwornych ciśnień kosmicznych, nie opuszczając granic Ziemi? Odpowiedź: tak. Naukowcy od dziesięcioleci próbują odtworzyć piekielne warunki panujące w głębi planet, jądrach gwiazd, a nawet w momencie powstania wszechświata. Jednak to, co odkrywają, czasami nie pasuje do znanego nam obrazu rzeczywistości. Na czele tych eksperymentów stoi jedno proste narzędzie – diamentowe kowadło. Wspomniałem już o nim wcześniej. Jest to niewielkie urządzenie, w którym próbka jest ściskana między dwoma idealnymi diamentami. Jeśli normalne ciśnienie w centrum Ziemi wynosi około trzysta sześćdziesiąt gigapaskali, to w laboratorium osiągnięto już około tysiąca gigapaskali. Dla porównania jest to dziesięć milionów razy więcej niż ciśnienie powietrza nad naszymi głowami. Ale to okazało się za mało. Aby imitować wybuch supernowej lub zderzenie gwiazd neutronowych, potrzebne są silniejsze uderzenia. I tu do gry wkracza laserowa synteza termojądrowa.
W jednym z laboratoriów w U S A gigantyczne lasery uderzają w cel z taką energią, że próbka doświadcza ciśnienia powyżej jednego terapaskala i dosłownie znika jako substancja, zamieniając się w plazmę. To jeszcze nie wszystko. Tu zaczynają się prawdziwe cuda. Pod ekstremalnym ciśnieniem wodór, najprostszy pierwiastek, nagle staje się metalem. Zaczyna przewodzić prąd jak miedź. Naukowcy przypuszczają, że wewnątrz Jowisza i Saturna znajduje się właśnie metaliczny wodór, który generuje gigantyczne pola magnetyczne tych planet. Na Ziemi po raz pierwszy zaobserwowano to zjawisko w dwa tysiące szesnastym roku. A co powiesz na żelazo, które nagle traci strukturę krystaliczną i zamienia się w amorficzną ciecz pod wpływem niesamowitego ciśnienia? Albo grafit, który zamienia się w superwytrzymałą fazę przewyższającą diamenty? Te eksperymenty pokazują, że materia jest w stanie na znacznie więcej niż sądziliśmy. Pod wpływem ciśnienia pojawiają się nowe fazy. Nieznane stany, anomalne zachowania. Niektóre materiały nagle stają się nadprzewodnikami w temperaturze pokojowej, jak w przypadku lonotangidru sprasowanego do dwustu pięćdziesięciu gigapaskali. Naukowcy mają nadzieję, że może to zrewolucjonizować energetykę. Ale za tym wszystkim kryje się niepokojący wniosek. Im głębiej wnikamy w naturę materii, tym mniej poddaje się ona naszym oczekiwaniom. Ciśnienie to nie tylko siła, to klucz do drzwi, za którymi fizyka staje się nie do poznania. Można pomyśleć, no i co z tego, że gdzieś tam, w głębi martwych gwiazd, ciśnienie jest tryliony razy większe niż na Ziemi. Jak to w ogóle ma się do nas? Do ludzkości, do naszej codziennej rzeczywistości. I tu pojawia się najciekawsze. Technologie, które kształtują przyszłość, mogą powstawać właśnie w tych ekstremalnych warunkach. Za każdym razem, gdy naukowcy podnoszą ciśnienie do niewyobrażalnego poziomu, materia pokazuje nowe sztuczki. Niektóre pierwiastki nagle zmieniają swoje właściwości, stają się przezroczyste, nadprzewodzące i niezniszczalne. Odkrycia te już znajdują zastosowanie w prawdziwym świecie. Nadmiękkie materiały, na przykład nowe fazy węgla, twardsze od diamentów, mogą być wykorzystywane w pancerzach kosmicznych, mikroskopii, wierceniu w głębi planet, a nawet w ochronie jądrowej. Metaliczny wodór. Jeśli uda się go ustabilizować pod normalnym ciśnieniem, może stać się najpotężniejszym źródłem energii. Paliwo do rakiet, które jest dziesiątki razy bardziej wydajne niż jakiekolwiek znane paliwo. Hydrydy wykazały nadprzewodnictwo w temperaturze pokojowej, ale pod ciśnieniem około sto siedemdziesiąt do dwieście pięćdziesiąt gigapaskali. Naukowcy pracują nad przeniesieniem tej właściwości do bardziej dostępnych warunków. To zrewolucjonizuje energetykę i transport. Ziemia nie jest pustą kulą. W jej centrum szaleje rozgrzana do czerwoności żelazna kula, która poddawana jest ciśnieniu przekraczającemu trzy i pół miliona atmosfer.
Zrozumienie zachowania substancji pod takim ciśnieniem pomaga nam modelować jądro Ziemi, zrozumieć pole magnetyczne, fale sejsmiczne i zachowanie płyt tektonicznych. A jeśli spojrzymy dalej, na przykład na Jowisza, Saturna i jakieś egzoplanety, modelowanie wysokich ciśnień doprowadzi do zrozumienia całych światów. Niektóre planety mogą być całkowicie pokryte warstwami lodu, ściśniętego do stanu metalicznego. W takich oceanach może istnieć życie w niesamowitych formach. Kiedy badamy, jak zachowuje się materia pod ciśnieniem zbliżonym do ciśnienia panującego w centrum gwiazdy neutronowej, w rzeczywistości modelujemy ewolucję wszechświata w pierwszych ułamkach sekundy po wielkim wybuchu. Dane te mają kluczowe znaczenie dla kontrolowanej syntezy termojądrowej, projektów dotyczących antymaterii, badań nad ciemną materią i ciemną energią oraz opracowywania wysokoenergetycznych laserów, które będą mogły być wykorzystywane w kosmosie, a nawet w medycynie. Zrozumienie materii pod ciśnieniem pozwala już na tworzenie silników nowej generacji, powłok odpornych na wysoką temperaturę, pułapek próżniowych, membran do zatrzymywania plazmy. Wszystko to jest bezpośrednią kontynuacją badań prowadzonych w ekstremalnych warunkach laboratoryjnych. Na przykład nowe fazy supertwardych azotków i borowców są już stosowane do wiercenia na dużych głębokościach, a unikalne metale otrzymane w warunkach wysokiego ciśnienia mogą stać się podstawą kosmicznych wind lub tarcz ochronnych przed mikrometeorytami. Ogólnie rzecz biorąc, przyzwyczailiśmy się bać ciśnienia w sensie dosłownym i metaforycznym. Ale w świecie nauki to właśnie ono staje się kluczem do nowych ewolucji materii.